Tak jak mówiłem, ostatnio używam dużo bobiku. Jest to bardzo fajna przynęta. Zanęta, raczej zanęta, ale jako przynęta też może służyć. Tak wygląda bobik po ugotowaniu. Ale żeby go tak przygotować, najpierw trzeba go zamoczyć na 24 godziny i wtedy bardzo krótko podgotować. On się zrobi taki nie za twardy, o przepraszam, nie za miękki. Niektóre ziarna się rozpływają w palcach, a niektóre nie. Ja wolę jak jest troszeczkę bardziej twardy. Jest po prostu łatwiejszy wtedy, znaczy no trudniejszy do zgryzienia rybie. Bo nawet kurde mniejsze leszczyki, kurde płocie bez problemu wyzbierają sobie ten bobik. Bobik moczę przez całą noc minimum, a potem go wrzucam do gara i gotuję bardzo krótko. Nie wiem dokładnie, ale tam 3-4 minuty i od razu zlewam tą wodę. Nie zostawiam go tak jak na przykład groch czy łubin czy kukurydzę w tym wrzątku, bo ma taką specyfikę to ziarno, że zrobi się z niego po prostu papka i nic z tego nie będzie. Ale to nie znaczy, że taka papka nie jest dobra, bo bardzo fajnie smuży wtedy przy zanęceniu łowisko. A sam bobik taki lekko twardy jest tak smaczny, apetyczny dla leszcza, a przede wszystkim robi sort. Zanęta bardzo tania. Ja kupuję ją akurat na Allegro. Bez problemu jest dostępna. Kosztuje niecałe 2 zł za kilogram, a na po namoczeniu mamy 2-3 razy tyle. Także, ale lepiej od razu kupić 20-30 kg, to na pewno dla każdego wędkarza, nawet dla amatora starczy na miesiąc albo i dłużej. I warto wrzucić od razu 2-3 kilo na dzień w łowisko. Takie leszczowe. To samo jest z makaronem. To jest mój makaron. Uwielbiam na niego łowić. Duże kolanka najczęściej zakładam dwa na haczyk. Przebijam tylko przez pół haczykiem na wylot. Dokładam drugie kolanko do haczyka i taka fajna porcja jest na haczyku. Bardzo apetyczna. Bardzo duża, ale i tak nawet 30-dekowe leszcze bez problemu łykają to. Jak sobie z tym radzą? Nie wiem. Wszystkiego też nie musimy wiedzieć. No. Ale też mam troszeczkę drobniejsze zanęty. To są po prostu do łowienia w toni. To jest pęczak.
Z płatkami, ze smrodkiem. Dużo smrodka, bardzo tłusty jest. Smrodek używam przez cały rok. Wiosna, lato, jesień, zima. No oczywiście latem troszeczkę mniej, ale już teraz jak jest sierpień, druga połowa sierpnia, woda spada do 20 stopni, już nawet do 18. Dodaję nawet no takie wiadro, dwie buteleczki, no ale to ja zanęcam po prostu dużo, a dla amatora starczy, przepraszam, nie dla amatora, dla niedzielnego <laughs> wędkarza wystarczy tylko połowę wiadra naraz, to wystarczą 2-3 łyżeczki latem, żeby dodać tego smrodka. Ale też mam tutaj dużo, akurat dzisiaj dodałem ze smrodkiem, zmieszałem korzenny zapach. No i dzisiaj mamy dużo lepsze wyniki niż wczoraj. Wczoraj miałem inny zapach dodany. No akurat nie mój. Lubię pokombinować, potestować. I efekty były takie, jakie były. No były troszeczkę bardziej mizerne. Dzisiaj mamy dużo lepsze efekty. Kilka ładnych leszczy w siatce i kilkanaście wypuszczonych. To znaczy, że brań było dużo. I kombinujemy dalej.